Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za zaproszenie na to szczególne wystąpienie, szczególne spotkanie konferencyjne. Cieszę się, że projektowanie uniwersalne jest jednym z pierwszych tematów, jakie poruszamy dzisiaj, dlatego że dotychczas ono było domeną raczej dyskusji w gronie instytucji publicznych, które nie na design plus, ale na dostępność plus stawiały, kładły duże znaczenie. Na początek, i to pewnie poprowadzi nas przez te 20 minut, chciałam Państwa spytać o trzy rzeczy. Odpowiadajmy podnosząc ręce na tak. Kto z Państwa w ogóle kojarzy temat projektowania uniwersalnego na tyle, że mógłby o nim powiedzieć cokolwiek? Kilka osób. Dobra, to teraz wiecie, że jest projektowanie uniwersalne, czymkolwiek jest. Słyszeliście o czym, jak o mnie mówiła przed chwilą pani zapowiadająca. Kto z Państwa na pierwszy słuch myśli, że projektowanie uniwersalne jest projektowaniem dla osób z niepełnosprawnościami? No, więcej osób niż ci, którzy wiedzą, czym jest projektowanie uniwersalne. Dobra. To pójdę trochę szerzej niż osoby z niepełnosprawnościami. Pojawiło się pytanie o osoby ze specjalnymi potrzebami. My mówimy w Polsce o osobach ze szczególnymi potrzebami. Kto z Państwa doświadczył lub doświadcza bycia osobą ze szczególnymi potrzebami? Kilka osób. Dobrze. To odkrywam karty zatem. Czym projektowanie uniwersalne jest? Projektowanie uniwersalne jest czymś więcej niż ergonomia. Tutaj będę robiła kilka linków do tego, o czym mówiliśmy wcześniej. W zasadzie takie mówienie o tym, że świat jest szyty na miarę człowieka, jest bardzo trafne, tylko musimy pomyśleć jeszcze, jak bardzo różnorodny jest człowiek. Projektowanie uniwersalne, mówimy, że jest projektowaniem dla wszystkich, jest czymś więcej niż ergonomia, bo ergonomia uwzględnia potrzeby 90% społeczeństwa, wykluczając grupy, o których mówimy, że są wrażliwe społecznie. To jest takie projektowanie, które uwzględniając potrzeby szerszych grup społecznych, w tym osób z niepełnosprawnościami, seniorów, dzieci, rodziców z dziećmi, rodziców z wózkami, projektuje w taki sposób, żeby te kategorie nie musiały funkcjonować w wydzielonych architektonicznie przestrzeniach. Każdy z nas ma szczególne potrzeby. Każdy z nas miewa szczególne potrzeby. Czasami w sposób stały, czasami w sposób czasowy, czasami sytuacyjnie, ale bywa, że mamy szczególne potrzeby i potrzebujemy zaprojektowanego uniwersalnie świata. Ja łączę się z człowiekiem, z panem, który jest tutaj na zdjęciu środkowym. Jestem mamą bliźniąt i pamiętam Pierwsze tygodnie po cesarskim cięciu z wózkiem, który ważył 20 kg, z dwójką dzieci w środku, w budynku, w którym, żeby wyjść na zewnątrz, musiałam pokonać 9 stopni, co powodowało, że przez 8 godzin, kiedy mąż był w pracy, byłam z dwójką malutkich dzieci zamknięta w domu. Jak już nauczyłam się, ogarniałam wyjście z domu, wynosiłam pierwszą gondolę do klatki schodowej, potem drugą gondolę z dzieckiem w środku do klatki schodowej. Później jeszcze brałam stelaż i potem wkładałam gondolę na stelaż, pierwszą, drugą, wychodziłam z bloku. To okazało się, że nie mogę robić zakupów w sklepie, w którym chciałabym, bo mój wózek ma niestandardowy rozmiar. Miał 74 centymetry. To za dużo, żeby zmieścić się między kasami w większości sklepów, do których dotychczas chodziłam. No ale o ile pewnie nie każdy z nas ma doświadczenia poruszania się na wózku, nie każdy z nas jest rodzicem poruszającym się z wózkiem dziecięcym, to pewnie prawie każdy z nas ma doświadczenie chodzenia z ciężkim bagażem w walizce, w związku z czym szerokie, automatycznie otwierane drzwi, niskie progi, pochylnie, rampy są rozwiązaniem, które służy każdemu z nas i o tym właśnie jest projektowanie uniwersalne. Ja szkolę biznes z projektowania uniwersalnego, uczę przedsiębiorców projektować uniwersalnie. Najczęściej łączę to w taki blok szkoleniowy połączony z technikami kreatywnymi, z design thinking, z pracą w projektach, w zespołach projektowych, multidyscyplinarnych. I często słyszę od przedsiębiorców, że projektowanie tak, ale uniwersalne nie, bo osoby z niepełnosprawnościami czy szczególnymi potrzebami nie są ich grupą odbiorców. Wtedy się pytam, serio? <laughs> Serio? Niedawno miałam szkolenie z taką firmą, którą każdy z was zna, gwarantuje benefity sportowe dla polskich, zwłaszcza dużych przedsiębiorstw. I kiedy usłyszeli projektowanie uniwersalne osoby o szczególnych potrzebach, spoko, ale my jednak kierujemy nasze usługi do grupy młodych, aktywnych pracowników firm. Mówię, serio? A myślicie o swoim przedsiębiorstwie w perspektywie kilku najbliższych lat? Badacie trendy, znacie trendy, wiecie, że Global Trends Report już mówi o tym, że do strefy New Normal wchodzi trend Diversity and Inclusion. Potwierdza to na polskim gruncie Hatalska w InFuture Institute. Różnorodność i inkluzja jest trendem, który powinniśmy brać pod uwagę, jeśli chcemy być przedsiębiorstwem, którego konkurencja nie wyprzedzi za chwilę. I znowu pytam, serio? Patrzycie na dane GUS-u? Przepraszam, ale mój wyż demograficzny lat 80. nie wykorzystał swojej szansy prokreacyjnej. Wygenerował taki mikrowyż w latach 2000, ale ten nasz mikrowyżyk już nie wygeneruje kolejnego wyżu. To znaczy, że w roku 2050 Co drugi z nas będzie seniorem. Co druga osoba w Polsce będzie miała 60+, a wraz z wiekiem pojawiają się choroby cywilizacyjne także, choroby przewlekłe. Tracimy sprawność i zmysłów, i ruchu. Dzisiaj mamy takie mądre urządzenia, kombinezony starości, które na szkoleniach wkładamy ludziom, żeby poczuli, jak to jest być 65, 70, 80-latkiem. Żyjemy coraz dłużej. Nie projektować uniwersalnie i nie uczyć się projektowania uniwersalnego dzisiaj jest po prostu niemądre. Nie jest perspektywiczne. Czym projektowanie uniwersalne jest? Ono jest w zasadzie starym pojęciem z lat 80. W Polsce mówimy o nim od niedawna, ale to tak bywa. Potrzebowaliśmy kilkudziesięciu lat, żeby zacząć o tym mówić tak na skalę ogólnopolską i zacząć się tym bardziej interesować. Ono sprowadza się do 7 zasad opracowanych przez Universal Design Ronalda Maysa w Stanach Zjednoczonych po 90 roku. 7 zasad, które miały próby uzupełnień, ale do dzisiaj funkcjonują jako te najbardziej aktualne. Będę dzieliła się kilkoma przykładami przy każdej zasadzie, żeby pokazać Państwu, czym one są. I zawsze w lewym górnym rogu będzie grafika, która jest skanem z takich czarno-białych folderów, które przywiozłam swego czasu z Kalifornii. Tak, pokazując trochę, że rozwiązania, które w tamtych czasach były projektowane uniwersalnie, projektowane z myślą o tym, żeby także osobom o szczególnych potrzebach, osobom jak Ronald Mace, to był człowiek, który się poruszał na wózku, łatwiej żyło się na tym świecie. Dzisiaj są tak naprawdę przedmiotami codziennego użytku, z których każdy z nas skorzysta, nawet nie zastanawiamy się, że one są zaprojektowane uniwersalnie. Ale będzie też kilka takich innowacyjnych rozwiązań. Zasada pierwsza mówi o równym dostępie, czyli o tym, że projekt powinien być użyteczny i bezpieczny dla ludzi o różnych możliwościach. Powinien nie wymagać dodatkowych udogodnień dla osób, które mają specjalistyczne czy specjalne potrzeby. I tak drzwi otwierane automatycznie, jak już powiedziałam wcześniej, są takim rozwiązaniem. Każdy chętny może z nich skorzystać. Place zabaw, podniesione piaskownice, świetne rozwiązanie, zarówno możliwe do skorzystania przez dzieci stojące, jak i dzieci, które się poruszają na wózku. Tam tyflografika, tyflomapa, która umożliwia rozczytanie planu obiektu nie tylko osobom widzącym, ale też osobom, które nie widzą. To, co ważne, to to, że projekt, to a propos emocji i estetyki, projekt też powinien być atrakcyjny estetycznie i ekonomicznie dla wszystkich użytkowników. I to środkowe zdjęcie takie jest, to znaczy pochylnia, rampa, wszelkiego rodzaju rozwiązania, które mają ułatwić pokonywanie poziomów osobom o szczególnych potrzebach, mogą być również bardzo ładne. Nie muszą być takimi ordynarnymi rampami, jakie często widzimy w różnego rodzaju instytucjach czy obiektach. To był równy dostęp. Druga zasada, elastyczność użytkowania, która mówi o tym, że projekt powinien uwzględniać szeroki zakres indywidualnych możliwości i preferencji odbiorcy.
Jak to zrobić? W taki sposób, żeby była możliwość wyboru, żeby produkt, usługa były elastyczne, miały możliwość dopasowania, czyli miały różne funkcjonalności, które umożliwiają, że my sobie tak dopasujemy to rozwiązanie, że ono będzie nam pasowało. Takim rozwiązaniem jest Speed Control, to lata 90., 80., pamiętacie te foldery ze Stanów Zjednoczonych. W dyktafonie dzisiaj YouTube ma taką funkcjonalność, że możemy przyspieszyć albo zwolnić tempo odtwarzanego głosu. Ergonomiczny stół z podnoszonym blatem. Świetna usługa InPostu, strefa ułatwionego dostępu, rozwiązanie z zeszłego roku, trochę wywalczone przez środowisko osób o szczególnych potrzebach, zwłaszcza tych, które są osobami niskorosłymi i poruszającymi się na wózku, ale pewnie też każdej i każdego z nas, który ma problem, żeby sięgać do najwyższych półek. Strefa ułatwionego dostępu, gdzie zamawiając paczkę w InPoście możemy sobie zaznaczyć, żeby paczka, która do nas przyjdzie, była umieszczona w dolnych partiach paczkomatu, tak żebyśmy mogli w komfortowy sposób z nich skorzystać. Trzecia zasada, moja ulubiona, prosta i intuicyjna usługa. Każdy z nas to lubi. Rozwiązania mają być intuicyjne. Poka-yoke to z rozwiązań automotive. Kto się interesuje Leanem, ten wie. Takie rozwiązania przede wszystkim w autach, które mają być na maksa intuicyjne i ograniczać możliwość popełnienia błędu. Tutaj przycisk do regulacji fotela tak zaprojektowany, żebyśmy jasno wiedzieli, który odpowiada za regulację oparcia, który za siedziska. Świetne rozwiązanie w zakresie opakowania tabletek, które mówią nam, czy jakby ułatwiają nam niepomylenie się, którą tabletkę w jaki dzień, o której godzinie wziąć. No i dla projektantów, czy dla stolarzy, dla wszystkich tych, dla których meble mają większe znaczenie, a co więcej chcieliby, nie będąc stolarzami, samodzielnie je składać. Instrukcje z IKEA są symbolem tego.
Jak nie powinno być.
Jeszcze raz?
Jak nie powinno być.
Jak nie powinno być?
Ta instrukcja jest koszmarna.
Ta akurat, czy każda?
I z Ikei.
Z Ikei.
Z tego domu meblowego. Przepraszam, że się wtrącam.
Ja dzięki nim potrafię samodzielnie składać meble.
A mi zawsze zostają dwie śrubki.
Zdarza się, ale szafka chodzi.
A tak szczerze, to jakby zapytać Państwa, bo przepraszam, że przerwałem Państwu, że czy instrukcja z Ikei jest łatwa?
Okropna.
Tak?
Znaczy problemem jest to, że najpierw trzeba nauczyć się składać klocki Lego. I wtedy ta instrukcja już jest bardzo prosta.
Instrukcja klocków Lego jest w porządku.
Instrukcja klocków Lego również bywa prosta i intuicyjna, no ale pewnie mniej niż meble ikeowe. Co do zasady chodzi o to, żeby projekt zapewniał takie podpowiedzi i informacje zwrotne, które pozwolą nam w łatwy sposób skorzystać z rozwiązania.
Czytelna informacja mówi o tym, żeby informacja była czytelna dla użytkownika bez względu na warunki otoczenia, w jakich funkcjonuje, bez względu też na jego zdolności sensoryczne, co trochę oznacza, że powinna być wielomodalna, czyli nie tylko zapisana, ale też na przykład powiedziana czy w formie wideo nagrana. Dzisiaj samouczki na YouTube są świetnym rozwiązaniem. Na górze znowu z lat 90. instrukcja czegoś, chyba obsługi pralki, napisana w sposób tradycyjny, ale też nagrana na kasetę magnetofonową i też zaprojektowana w alfabecie Braille'a. Na dole świetne rozwiązanie polskie, Centrum Zdrowia Dziecka, zaprojektowane w taki sposób wnętrze, że przypominało trochę stację metra. Każde piętro, każdy oddział ma swoją stację, swój kolor, swoją nazwę, dzięki czemu mali pacjenci bardzo łatwo orientują się w przestrzeni. Co więcej, to w ogóle jest fajne, że dziecko już nie idzie tylko do sali z tomografem, tylko ma wysiąść na stacji wielbłąd i iść po czerwonej linii, żeby znaleźć salę, do której powinno trafić. To jest zupełnie inne doświadczenie przestrzeni szpitalnej, kiedy mamy taką przestrzeń. Rozwiązanie, które bardzo mnie wzrusza, prototyp na razie testu ciążowego dla kobiet niewidomych. W zasadzie dla wszystkich kobiet, on się, bo to jest zaprojektowane uniwersalnie, dla wszystkich kobiet, także dla tych, które nie widzą, które dotychczas korzystając z testu ciążowego nie mogły same jako pierwsze dowiedzieć się o swojej ciąży. Zawsze musiał to zrobić ktoś za nie. A dzięki testowi ciążowemu, który ciążę pokazuje dzięki wypustkom możliwym do wyczucia palcem, powoduje, że one w prywatny sposób samodzielnie mogą odczytać jako pierwsze wynik tego testu, dowiedzieć się o tym, czy w ciąży są. I coś, co jest moją domeną, teksty łatwe do czytania i rozumienia, prosta polszczyzna, pisanie w taki sposób, żeby usuwać wszystkie zbędne informacje. Zasada piąta. Tolerancja na błędy. Chodzi o to, żeby środowisko było bezpieczne i przewidywalne dla wszystkich, także dla tych, które mają właśnie ograniczone umiejętności, na przykład percepcyjne. Projekt powinien minimalizować ryzyko popełnienia błędu, a jeśli już ten błąd popełnimy, powinien mieć możliwość cofnięcia. Ctrl Z każdy z nas zna, korzysta. Często dlatego piszemy w Wordzie, a nie na papierze, bo możemy cofnąć myśli, których, przepraszam, nie chcieliśmy zapisać, albo błędy, które popełniliśmy. Ale na górze rozwiązanie, które znowu pewnie już każdy z nas zna, żelazko z sensorem dotyku, które wyłącza się, kiedy nie używamy go przez dłuższy czas. Kiedy projektowałam mieszkania dla osób z niepełnosprawnością intelektualną, ogromnym lękiem rodziców przede wszystkim było to, że zostawią żelazko włączone. No to odkąd zaczęliśmy stosować te żelazka, ten lęk zniknął, podobnie jak kuchenki gazowe wymieniliśmy na płyty indukcyjne, a zamontowaliśmy lodówki, które mają czujkę informującą o tym, że lodówka jest otwarta. Tam po kilku minutach się włącza taki sygnalik. I rozwiązanie na dole z metra, ze stacji metra, czy w ogóle z wszystkich przestrzeni, gdzie pojawia się żółta linia, żółty kolor, ostatni kolor widziany przez osoby tracące wzrok.
Najlepiej kontrastujący kolor, to znowu żółto-biały, żółto-czarny. Te kontrasty są bardzo dobrymi, dostępnościowymi, kontrastującymi kolorami. Ale rozwiązanie dobre dla wszystkich, także dla tych, którzy po prostu są rozproszeni, mają rozproszoną uwagę, biegną gdzieś, mają, wiecie, telefon, głowę w telefonie i ta żółta linia jest dobrym informatorem o tym, że po drugiej stronie może czekać nas jakieś niebezpieczeństwo. Niewielki wysiłek fizyczny, też bardzo lubię te zasady. Chodzi o to, żeby projekt uwzględniał to, żebyśmy w sposób wygodny, łatwy, nie powodujący zmęczenia mogli z niego korzystać, dbając o naturalną pozycję ciała, minimalizując konieczność używania nadmiernej siły i powtarzania czynności. Wszystko to, co jest zautomatyzowane na pilot, im bardziej intuicyjny pilot, tym lepiej. Oczywiście spełnia tę zasadę. Na dole moje marzenie, którego nie spełniłam, projektując swoją kuchnię, ale szafki kuchenne z śmietnikiem, tak? Ze śmietnikiem, które możemy otwierać na ruch nogą. Świetne rozwiązanie dla tych, którzy mając brudne ręce muszą coś wyrzucić i nie muszą dotykać uchwytów. Voltaren we współpracy też z interdyscyplinarnym zespołem projektowym zaprojektował opakowanie, które dla osób z chorobami stawów jest bardzo ergonomiczne, w łatwy sposób mogą otworzyć tubkę i skorzystać z żelu. No i rozwiązanie dla wszystkich tych, którzy pamiętają ciężkie plecaki na swoich plecach, zwłaszcza w szkole podstawowej, często cięższe i większe niż potrzebowalibyśmy. Tornister na kółkach. I zasada siódma, ostatnia, którą Universal Design wskazało, to odpowiednie parametry i wielkość przestrzeni. Taka wielkość, taka szerokość, taka wielkość przycisków, taka wielkość przestrzeni, taka szerokość schodów, obniżone blaty. Dla tych, którzy potrzebują w inny sposób skorzystać z tej przestrzeni, którzy mają dodatkowe sprzęty. Dzisiaj nocowałam w hotelu, w którym była obniżona lada recepcyjna i to było super, bo była jedna podwyższona, druga była obniżona, ale przy tej obniżonej był znaczek osoba z niepełnosprawnością. I sobie myślę, nie, wywalcie ten znaczek, to jest zaprojektowane uniwersalnie, świetna recepcja, wywalcie ten znaczek, bo jest jeszcze ósma zasada, którą od niedawna przyjęto, zwłaszcza na gruncie europejskim, która mówi o percepcji równości, która mówi o tym, że projekty uniwersalne mają gwarantować osobom o szczególnych potrzebach nie czucie się osobą o szczególnych potrzebach. Mają nie wskazywać, nie nakazywać, nie dyskryminować, nie naznaczać, nie symbolizować, nie etykietować w żaden sposób, że ta przestrzeń jest zaprojektowana z myślą o osobach o szczególnych potrzebach.
Mówiliśmy trochę o toalecie, tam 10 cm, 30 cm, spoko, fajnie, ale każdy z nas korzysta z tych przestrzeni, więc też do tego przykładu się odnoszę. To jest etykietowanie, nie? Kiedy mamy toalety dla kobiet, mężczyzn i osób z niepełnosprawnością. Już nie chodzi nawet o to, że osób tam też nie ma podziału na płeć, szkoda. Co do zasady powinno tak być, że każda toaleta jest dostępna dla osób z niepełnosprawnością, czy dla osób, które mają po prostu inne potrzeby. No i jeśli już taka jest, to fajnie, żeby nie wyglądała tak, bo może wyglądać tak. Może wzbudzać dobre emocje, mimo że pojawiają tam się rozwiązania, które są po prostu funkcjonalne i potrzebne wąskiej, ale nadal grupie osób. Bardzo dziękuję.
To jeszcze, jak się sekundkę panią zatrzymam na scenie, bo jest pytanie, które zadał nam Marcin, że łatwo jest tworzyć nowe rzeczy, ale czy ma pani jakieś przykłady adaptowania projektowania uniwersalnego w przestrzeniach historycznych miejskich?
No, podam dobry przykład, ale trochę misyjnie powiem, jak człowiek może to zepsuć, bo ja trochę myślę o tym bardzo, że na końcu zawsze jest człowiek i projekt może być dobry, i koncepcja może być dobra, ale ta nasza wrażliwość, którą ja staram się budować zawsze, jak mam okazję do Państwa przemawiać, no jest dla mnie ważna. Białystok chyba w zeszłym roku w zabytkowym dworcu wyremontował posadzkę. Pięknie to zrobili. Zamontowali na niej fon, czyli ścieżkę, to są fakturowe oznaczenia na nawierzchni, takie te ścieżki, które linia prosta pokazuje, żeby iść prosto, takie wypustki okrągłe pokazują, że to jest miejsce, w którym powinieneś zastanowić się, bo to jest jakby miejsce zwrotne, coś tutaj się może dziać w tej przestrzeni. Super, zrobili to pięknie, tylko że po jakimś czasie administrator budynku na ścieżce fon ustawił krzesła dla pasażerów. Super. <laughs> Super. No to właśnie tak się to kończy. Ale przyznam faktycznie, ja pierwszy audyt dostępności przestrzeni publicznej prowadziłam w 2009 roku w mieście, z którego pochodzę, ze Śremu, małe miasto. Udało nam się przebadać wszystkie obiekty w Śremie użyteczności publicznej i na pierwszym miejscu najwięcej punktów, czyli najbardziej dostępny był hotel i dwa centra handlowe. I one miały prawie maksa punktów, kiedy ja tam szłam z miarką, z kwestionariuszem, socjologicznym okiem patrzyłam, wszystko jest okej. Architekci pewnie by potwierdzili, ale dopiero kiedy tam weszły osoby z niepełnosprawnością na wózku w ramach eksperymentu, żeby sprawdzić, czy te punkty, które nadałam, są właściwe, zweryfikowały i powiedziały, okej, jest schodołaz, jest taki system przyzywowy, że mogę wezwać ochroniarza, który mnie tym schodołazem wprowadzi na górę, ale ten przycisk umiejscowiony jest tak wysoko, że ja nie jestem w stanie z pozycji siedzącej tego sięgnąć. Co więcej, jak zadzwoniliśmy po tego ochroniarza, okazało się, że nikt nie przyszedł. Także łatwo jest projektować, na pewno jest łatwiej projektować nowe budynki, ale no znowu właśnie na końcu jest zawsze człowiek.